Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne panny. Moi drodzy, czytanie tygodniowe, czytanie na tydzień od czternastego do dwudziestego kwietnia. Podglądamy, jakie energie do Was idą na ten tydzień, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać i oczywiście jakie wskazówki, rady od kart. Słowem wstępu, tak tradycyjnie w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam również też osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej e, obecności. Dobra, panienki, nie gadamy, zaczynamy, ale zanim przetasuję karty i zanim przejdziemy do tego czytania, no mamy, jakby nie patrzeć, ten tydzień jest już tygodniem świątecznym, więc z tego miejsca chciałam wszystkim pannom i panom oczywiście e, złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Nie wiem, czy będziemy się jeszcze słyszeć przed świętami, ale wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego na te święta. Niech te święta będą spokojne, niech będą radosne, niech ten zajączek przyniesie Wam jak najwięcej prezentów, takich chociażby w, po, w postaci pozytywnej energii, smacznego jajeczka, jak to się mówi tradycyjnie, i niech będzie przyjemnie, niech będzie miło, niech te święta będą po prostu wesołe. Także wesołych świąt, moi drodzy. Dobra, tasujemy już karty i zaglądamy, co tam do panny idzie na ten tydzień, jakie energie tutaj do Was zmierzają i jak sobie ewentualnie z tymi energiami poradzić. Oczywiście, przypominam, czytanie jest ogólne, bierzcie wyłącznie to, co do Was pasuje, co z Wami rezonuje, a to, co kompletnie nie Wasze, odrzucajcie i nie bierzcie tego na siłę. Dobra, panna zodiakalna, nadchodzący bądź istniejący tydzień, jakie energie, jaka ogólna prognoza energetyczna dla Was, mało mitaria nie wypadła z rąk. Dobrze. Aha, już wiem dlaczego tak się wyrywała do Was tutaj ta cała talia niemal, aura, klimat tego tygodnia, wyzwanie osobiste dla panny, też energia, z jaką panna wchodzi w ten tydzień. No, dlatego się tak wyrywała. Prędka, szybka energia, której się śpieszyło, tak? Praca i finanse, sprawy zawodowe, sprawy biznesowe i sprawy miłosne. Co u związków, co u singli, co tam w sercu zagra. Dobra, panienka. Panienka, no właśnie, prędkie sytuacje tu się będą działy energicznie. Mhm. Dobra, panienki. Panienki, panienki. E, główna energia to jest energia prędkości, to jest energia przyspieszenia, to jest energia, która wskazuje na to, że panna będzie energiczna. Panna pod wpływem tej energii <laughs> poczuje przypływ energii. Takie masło maślane, ale tak, słuchajcie, to jest taka energia, która bardzo często powoduje, że czujemy taki przypływ chęci do działania, czujemy taką witalność w sobie, chce nam się działać, chce nam się robić, nie chce nam się siedzieć, wręcz nie potrafimy no, tak spokojnie usiedzieć na dupce, nie?
I to może być oczywiście związane z tym, że te święta się zbliżają. No i wiadomo, panna to taka gospodyni domowa, jakich mało, i będzie chciała nadrobić, tak, te domowe zaległości. I tutaj jeszcze upiecze serniczka, tam jeszcze zrobi jakiegoś mazurka, jakąś pieczeń upiecze, a w międzyczasie jeszcze okno umyje, tak? Więc może to dla niektórych oczywiście oznaczać takie przyspieszenie związane właśnie z tą krzątaniną świąteczną. Mam nadzieję, że będzie dla Was tylko i wyłącznie przyjemna. Ale też może to być taka energia, która i też tak może mentalnie warto się, drogie panieneczki, nastawić, tak? Że niektóre sprawy w tym tygodniu bardzo przyspieszą. Będą tutaj takie akcje i atrakcje, albo pojawi się właśnie konieczność załatwienia wielu spraw być może naraz. Być może trzeba będzie nadrobić jakieś zaległości, być może trzeba będzie być w ciągłym ruchu, więc no przygotujcie się na to. Um, tylko wiecie, to jest taka energia, która się spieszy. Tylko ja zawsze przy tej energii powtarzam, pomimo tego przypływu energii, pomimo tego, że no pojawią się takie nawet naglące sprawy, które trzeba będzie załatwić, albo taki nawał różnych spraw, które trzeba będzie załatwić, zawsze dostosowujcie tempo do swoich możliwości, prawda? Bo to nie sztuka biec i pogubić się dosłownie klapki za sobą. Sztuka to dostosować tempo do swoich możliwości, żeby no pod koniec tygodnia nie usiąść dosłownie na kanapie wreszcie i stwierdzić, po co mi to było, jak mnie już wszystko boli, tak? Więc tutaj będzie się działo, będzie energicznie, będzie prawdopodobnie dużo takich sytuacji do, za-, do załatwienia, ale panienko, pamiętaj w tym wszystkim, żeby nie pędzić jak taka rozpędzona roz-, motorówka, robić sobie czasami postoje, nie? Żeby chociaż <laughs> opony Wam wystygły, te przysłowiowe. Także panieneczki, na to zwróćcie uwagę, ale no mówię, Wy będziecie mieli takie troszeczkę zew e, strusia pędzi wiatra w tym tygodniu, także wykorzystajcie ją. Dobrze też rozporządźcie tak energetycznie tą energię i, i myślę, że uda Wam się naprawdę dużo zrobić, być może coś nadrobić w tym tygodniu, a kto wie, czy nawet panna nie zrobi czegoś tak na zapas, nie? Także fajna taka energia pozytywna, tylko pamiętajcie, że ruch, dobrze być w ruchu, ale to wymaga czasami odpoczynku. Dajcie odpocząć tym swoim mięśniom przede wszystkim, ale głową też, tak? Dobra, panieneczki, lecimy dalej. Ja sobie obiecałam, słuchajcie, nie to, że mi się spieszy, absolutnie nie, bo ja bardzo lubię <laughs> siadać tutaj i czytać Wam karty, tylko to jest jednak taki okres, kiedy niedługo będą święta, tak? I nie chcę Wam zabierać tego czasu cennego, bo wiadomo, każdy ma swoje na głowie i tak będę kondensować te przekazy w tym tygodniu. Idziemy do spraw zawodowych, spraw finansowych. <clears throat> I moje drogie panienki, No muszę to powiedzieć przy energii sprawiedliwości. Jeżeli ktoś ma sprawy jakieś urzędowe, jeżeli ktoś ma sprawy sądowe i nieważne, czy to są sprawy majątkowe, jakieś rozwodowe, czy jakiekolwiek inne sprawy, ale wiecie, tam gdzie trzeba coś załatwić, raczej z dokumentami też, jak najbardziej, mogą przyspieszyć te sprawy w tym tygodniu. Może się okazać, że na przykład jakaś rozprawa, jakieś spotkanie, zwalnia się miejsce, zwalnia się termin i to ta sprawa, to spotkanie odbywa się we wcześniejszym te- terminie niż to było wcześniej przewidziane. Mogą się pojawić takie sytuacje, tak? Może być, kochani, też tak, jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, mm, zwłaszcza takie związane właśnie z dokumentami, wszelkiego rodzaju, wszelkiego kalibru, i mogą się pojawić konieczności, kiedy trzeba będzie te dokumenty mm, przyspieszyć. No tak, przyspieszyć, kiedy pojawią się, pojawi się konieczność, żeby te dokumenty, nie wiem, zdać, wypełnić, tak? W troszeczkę wcześniej niż y, też było to przewidywane. Ale tu się nie martwcie, bo Wam się uda to ogarnąć, tym bardziej, że ja widzę tutaj, że nie zostajecie z tym sami, same, tak? Tutaj są osoby, które będą Wam pomagać. Nie wiem, co będziecie mieli do załatwienia albo co macie do załatwienia, jeżeli e, faktycznie będą przyspieszone terminy, jeżeli rzeczywiście trzeba będzie tutaj nadrobić jakieś zaległości, zwłaszcza w dokumentach ważnych, takich, wiecie, rachunkach, czy, czy w ogóle, tak? Ogólnie w szeroko pojętej papierologii. Nie wiem, czy niedobrym pomysłem, drogie panieneczki, byłoby zwrócić się o pomoc do kogoś, kto, <laughs> tak powiem kolokwialnie, kto się na tym zna. Wiecie, jakiś doradca urzędowy, jakiś podatkowy, zawodowy, finansowy, ktoś, kto Wam to pomoże ogarnąć w szybkim tempie, tak? Ale zrobi to dokładnie, żeby nie trzeba było nanosić poprawek, tak? Ogólnie wygląda tutaj bardzo pozytywnie ta energia w pracy, drogie panieneczki, jeśli chodzi już tak stricte o pracę. Mam wrażenie, kochani, że tutaj nie jedna panna ma szansę podpisać konkretną, fajną, obiecującą umowę, tak? Może jakieś przedłużenie, może poprawa warunków, tak? Tutaj widzę negocjacje dotyczące poprawy warunków umowy, podwyżek, tak? Ustalanie konkretnych obowiązków w danej pracy, na danym stanowisku, ale umowa może zostać podpisana. Ogólnie sprawiedliwość, tak? I wszelkie te sprawy urzędowe, finansowe, zawodowe, biznesowe są po Waszej stronie, tak? Także tu się wszystko da załatwić, da się ogarnąć, może nawet czasami no, będą takie naglące sytuacje, ale ostatecznie powinno, powinno wyjść to na dobre. Także fajnie to wygląda, drogie panieneczki. No, bardzo fajnie.
Jest gdzieś, kochani, też panna, która w tym tygodniu być może pracuje w grupie, być może teraz ma jakieś egzaminy praktyczne lub w ogóle jakieś egzaminy. Możliwe, o właśnie, że jakiś egzamin też przyspiesza, tak? Zwalnia się jakiś termin. No i tutaj mam taką pannę, która jest oceniana. Albo panna ocenia kogoś. Oczywiście, jeśli macie swoją firmę, jeśli chcecie przyjąć jakiegoś pracownika lub jeśli wy się zatrudniacie, no to tutaj pokazuje mi się, że podlega ktoś ocenie, tylko ja Wam od razu powiem po cichu, że widzę, że ta ocena będzie raczej na Waszą korzyść, tak? Więc fajnie, fajnie to wygląda, obiecujące takie mm, energie tutaj mi się pokazują. Tylko wiecie co? Tu nie ma taryfy ulgowej. Nie ma tutaj żadnej taryfy ulgowej. Ktoś będzie Was naprawdę oceniał takim obiektywnym, rozsądnym okiem. I tak samo jeśli to Wy jesteście tą osobą oceniającą, no bo wiadomo, każdy pracuje w różnych miejscach. Może jest gdzieś panna, która ma swoją firmę i przyjmuje kogoś do pracy. No i pamiętajcie, żeby ocenić umiejętności, kompetencje faktycznie i żeby zwrócić uwagę właśnie kto, jakie umiejętności sobą reprezentuje, a nie inne walory, tak? Także na to zwróćcie uwagę. <clears throat> Także nie, fajnie, fajnie, tutaj w pracy może trzeba będzie się nabiegać, może trzeba będzie się napracować, może trzeba będzie się rzeczywiście zgłosić o pomoc do jakiejś odpowiednio wykwalifikowanej osoby, zwłaszcza w tych dokumentach i tak dalej, ale ostatecznie wszystko się uda rozwiązać. Także fajnie. Tu też bardzo, powiem Wam jeszcze szybciutko, bardzo fajna współpraca mi się pokazuje między ludźmi. Wiecie? Wagę macie tutaj bardzo sprzyjającą przede wszystkim, jeśli macie w pracy wagę, ale bardzo taka zrównoważona współpraca między ludźmi. Tu jest taki porządek w firmie też. Wiecie, tu każdy wie, co do kogo należy, tu każdy wie, co ma zrobić. Grafik tak pięknie dopracowany, sprecyzowany. No ten tydzień taki przedświąteczny, ale będzie przynajmniej tygodniem, który w pracy, w finansach, tak, będzie, będzie spokojniejszy, będzie taki zrównoważony i przynajmniej tutaj panna nie będzie musiała się o te sprawy biznesowe, finansowe jakoś szczególnie martwić i mam nadzieję, że do jak największej, u jak największej <clears throat> grupy panien akurat te energie się zmanifestują właśnie w ten pozytywny, fajny sposób. Fajnie to wygląda. Ja jako panna oczywiście słoneczna tutaj zacieram rączki. Także życzę wszystkim, żeby to się manifestowało w tak pozytywny sposób, jak to wygląda. Dobra, lecimy do miłości. <clears throat> I tu, i tu troszkę się zadzieje inaczej niż do tej pory. Panienki, bardzo możliwe, że gdzieś jest panna, która albo ma już jakąś znajomość nową, mhm, która bardzo szybko się może rozwijać w tym tygodniu, albo szczególnie nabierze tempa w tym tygodniu, chyba że ta, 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 ta znajomość pojawi się dopiero w tym tygodniu. Ja już nie wnikam, czy panna jest singlem, czy panna ma kogoś już do związku, jest, jest w związku, ale tu się pojawia jakaś osoba, która Troszkę namiesza. Słuchajcie, ja czasami mówię, że miłość jest ślepa, głucha. Jest. A czasami to ta miłość nawet nie ma powonienia, nie? I tutaj brak tego powonienia pokazuje mi się, że ktoś może od kogoś nie wyczuć no, alkoholu, przypuśćmy, albo innych, innych używek. Mam takie wrażenie, że ktoś tutaj nie do końca chodzi trzeźwy i ktoś tego nie widzi, nie zauważa, bo być może ktoś to skrzętnie ukrywa z jednej strony, ale z drugiej strony ktoś może nie chce tego widzieć po prostu. Tak, że domyśla się ktoś, tak, domyślam się, że coś jest nie tak, że ktoś ma jakiś inny taki błogi stan świadomości, ale ja nie chcę tego widzieć, nie chcę na to reagować, chyba że ktoś rzeczywiście tak sprytnie potrafi manipulować faktami i swoim zachowaniem, że no nie jesteście w stanie faktycznie tego zauważyć. Nie podejrzewam, że to panna, bo tutaj nie ma waszej energii, raczej ktoś, kim jesteście zainteresowani, o kim myśli, myślicie, może wasz partner, partnerka, może osoba, którą dopiero poznajecie. Szczególnie, słuchajcie, ja bym tu zwróciła uwagę na ryby, na raka również. Skorpion też mi się pokazuje, chociaż tutaj ryby szczególnie. I no zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, czy tam ktoś nie próbuje ukrywać jakiegoś problemu z jakimiś używkami. Ale jeśli nie takie problemy, to słuchajcie, jednak ten rycerz nam się tutaj odwrócił. Tu jest ktoś, kto... Ech, hmm. Jest takie miłosne zaślepienie panny, ja mam tutaj pokazane. Dosłownie. I mam wrażenie, że panna troszeczkę będzie zaślepiona, albo ktoś jest na tyle zakochany w pannie, że nie widzi świata poza panną, tak? Także odwracajcie tę energię przy czytaniach ogólnych, bo nie wiem, o kim ja teraz mówię, czy o was, czy o waszej osobie, o której teraz myślicie, ale ktoś tu jest wybitnie, ale to wybitnie zaślepiony, wpatrzony w jakąś osobę, jak w obrazek, jaki to jest nie ideał, jakie to, to jest och i ach, jaki wspaniały człowiek, ale w rzeczywistości, no tutaj dosłownie oczy zamknięte, to nie jest taki och i ach. To jest zwykły człowiek, który nie dość, że jest zwykły, tak, <laughs> nie ma w nim takiego nic niezwykłego, to jeszcze ja bym powiedziała, że to jest osoba, która hmm, nie do końca jest może szczera. Hmm, tak jakby ktoś utracił po prostu głowę i zdrowy rozsądek dla kogoś, dla kogo nie powinien utracić. Nie? Ktoś taki troszkę taki nie, chwiejny emocjonalnie, niedojrzały emocjonalny. Ktoś, kto bardzo łatwo wpada w takie ze skrajności w skrajność, tak? Tutaj takie trudności w opanowaniu swoich emocji. Jak jest wściekły, to jest wściekły na dwieście procent, jak kocha, to już w ogóle też na dwieście procent i jest taki też roller coaster pokazany. Czy wy, panny, nie mieliście niedawno bardzo podobnego przekazu, który też wskazywał właśnie na taką osobę w waszym życiu miłosnym, na obecność takiego człowieka. Czy pomyliłam was z jakimś innym znakiem? Patrzcie, dzisiaj w tym tygodniu nie wróciłam sobie do poprzednich czytań, nie mam takiego punktu odniesienia, ale mam wrażenie, że u panny już właśnie pojawił się całkiem niedawno właśnie energia człowieka, który ma problemy tak z emocjami, ma problemy być może z używkami, albo to jest taka osoba typu, typu czaruś, tak, typu czarusiowa, ja sobie owinę wokół palca, no, no nie wiem, będę prawił, prawiła komplementy. Do tego stopnia tu jest taka, no słuchajcie, gadka szmatka, że bardzo łatwo o miłosne zaślepienie, bardzo łatwo zakochać się w takiej osobie oczywiście, tylko że no, zobaczcie, mamy tutaj dwójkę mieczy, to ona pokazuje, że wy czegoś nie widzicie, wy nie widzicie wad tej osoby. No jest tutaj czarująca ta osoba. No, możliwe, że to jest taka osoba bardzo zazdrosna, możliwe, że ta osoba jest taka, która bajeruje z jednej strony, z drugiej strony stosuje takie ukryte, delikatne, subtelne szantaże emocjonalne. No próbuje po prostu za wszelką cenę ukryć prawdę o sobie, albo jest po prostu taką osobą, która lubi flirtować, lubi romansować, nie? Także oczywiście zweryfikujecie sobie tutaj to. Taka troszkę praca domowa dla niektórych. Oczywiście szczęśliwe związki, szczęśliwi single, nie bierzcie tego na siłę. To ja zawsze to powtarzam, nie bierzcie na siłę tych przekazów. Jeśli czujecie, że to do Was, to po prostu taka praca domowa, zwróćcie uwagę, nie? Na tego swojego człowieka, o którym teraz myślicie. I takie ostrzeżenie, panny, jeśli pojawi się ktoś nowy, jeśli zobaczycie, że on jest taki, no wyjątkowo jakiś taki, hmm, taki inny, taki odróżniający się, troszeczkę taki odklejony od rzeczywistości, weźmy to w cudzysłów, może nie wchodźcie tak na oślep i tak właśnie na szybko, jak tu jest pokazane, tak? W jakieś nowe znajomości, bo albo się to okaże, że to jest taki człowiek, który po prostu lubi sobie randkować z różnymi osobami, a przede wszystkim nie wchodzić na oślep w takie znajomości, gdzie ktoś od razu, nie? Tak ze startu od razu, ja się z tobą ożenię, ja za ciebie wyjdę, ja ci wybuduję dom i w ogóle nie wiem, co tam jeszcze się, się wydarzy i planuję całą rodzinę, tak? Albo to taki os- tu osoba, która no, robi roller coastery takie emocjonalne, no to, także na to zwróćcie uwagę, bo ja mam wrażenie, że ktoś jest zaślepiony, ktoś tego nie dostrzega i może najwyższa pora, żeby tak przetrzeć oczy, nie? Podejrzeć, podejrzeć tutaj z tej, spoza tej opaski, spod tej opaski, którą macie na oczach i czasami uświadomić sobie, że te ideały chodzące nie zawsze są tymi ideo, ideałami. Także tutaj macie taką wskazówkę. Oczywiście szczęśliwi zakochani, <laughs> szczęśliwi single i szczęśliwe związki nie biorą tego przekazu na siłę. Dobra, także panieneczki, Trzymam za Was kciuki. Trzymam oczywiście za Was kciuki, żeby ta energia, która do Was idzie, tego pośpiechu, ale takiego dobrego pośpiechu, była energią, która po prostu pozwoli Wam nadrobić sporo zaległości, zrobić dużo rzeczy, tak? W tym tygodniu pozałatwiać ważne sprawy. No i tutaj niech te zawodowe sprawy będą właśnie zwieńczone takim sukcesem, do którego tutaj dążycie. No a to w tej miłości więcej ostrożności, mniej pośpiechu przede wszystkim. Także panieneczki, trzymam za Was kciuki. Dobrze, kochani, jeszcze dla Was aniołek, tak? <laughs> Karta anielska, kluczyk anielski. Hmm, miej czas na marzenia. Miej czas na marzenia, oczywiście, bo będzie tu się działo, będzie troszeczkę ruchu, będzie troszeczkę zajęć, ale panna niech pamięta, żeby w tym wszystkim nie zapominać, tak, o swoich zainteresowaniach, o swoim hobby, o swoich marzeniach. No wiadomo, może w tym tygodniu trzeba będzie, będzie troszeczkę nabiegać się za innymi rzeczami, ale te marzenia, pamiętajcie, z tyłu głowy niech zawsze, niech zawsze Wam towarzyszą i jak już będziecie mieli troszeczkę wolniejszy czas, mniej zajęć, żeby można było do nich wrócić. Panienki, super, super przekaz, który pokazuje pannę energiczną, chętną do działania i tak trzymać, i tak trzymać. Także życzę Wam powodzenia, wszystkiego dobrego, jeszcze raz wesołych świąt, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!